Gdyby ktoś chciał wiedzieć, co u mnie, to <clears throat> powiem wam, że terapeuci chcieliby mnie terapeutować. Lekarze psychiatrzy chcieliby mnie leczyć i faszerować psychotropami. Nie żrę tego gówna już jakieś pół roku i bardzo dobrze się czuję. Nareszcie czuję się tak, jak się powinienem czuć. Czuję swoje emocje, radość, smutek i tak dalej. Nie dam się faszerować kurwa żadnym gównem, które mnie spowalnia, moją kreatywność, moje ciało teraz jest już w odpowiedniej masie. Nie nabiera wody czy tam czegokolwiek po drodze przez te leki. I oni na siłę chcieliby, sądy chciałyby, żebym odwalił terapię do końca. Pewnie przywalą mi jakąś zamkniętą i będę musiał się ukrywać. <laughs> Choćbym miał koczować w lesie, w szałasie, to nie dam się pojmać żywcem. Jestem wolnym człowiekiem. Nie nadużywam już żadnych substancji. Czuję się bardzo dobrze, stabilnie. Zdrowa dieta, zdrowy styl życia i wszystko będzie ci dobrze w życiu. Ale czuję się jak Tommy Lee Jones Ściganych. Jak się mama dowie, że nie chodzę na terapię, że olałem to, to pewnie mnie wyrzuci z domu. <laughs> Na zbity pysk. Tak podejrzewam. Także do zobaczenia <laughs> na live, jak będę dziś w lesie koczował. Nie zdziwcie się. Ratujcie mi dupę, jak będziecie mogli. Jakimiś zakupami czy jedzeniem, żebym z głodu nie padł. I będzie wszystko w porządeczku. Czym ta się.